Siemka, cześć, witajcie, to jest trzeci odcinek naszej serii z Minecrafta, w której jesteśmy otoczeni pod wieżą. Jakość pewnie już jest lepsza, ale to nic, to nic, to nic. Potrzebujemy się stąd wydostać i to bardzo szybko. Planuję chyba wyskoczyć po tym. Nie przejmę tego, nie ma szans, jest za dużo ich tutaj zdecydowanie. I muszę po prostu się stąd wydostać i to tak bardzo, bardzo, bardzo szybko i nie zginąć. Wiem, że to będzie ciężkie, bo oni, widzicie, jak nie chcą mi odpuścić? Bardzo. Okej. Uniknąłem jeszcze tutaj walki z nimi, ale niedługo nie będzie tak łatwo. Trzeba uciekać zdecydowanie po drzewach, bo oni są po prostu lepsi ode mnie, potężniejsi. Dobra, na to nie mogę wskoczyć, więc muszę to sobie zniżyć. Okej, czekajcie, jak to zrobić, żeby tu wejść? Dobra, to może tak. To może tak. Okej, to będzie niełatwe, o Boże. Okej. Tu mi się udało uciec już dalej. Czy mnie gonią? Tak, oni za mną łażą. Tam jest moja wieżyczka. Muszę się na nią dostać, tylko jak tu zejść po tym? Żeby nie zginąć, nie stracić za dużo serc, bo mięsa mi zostało 2. Ta wieża jest porządnie zbudowana, ale ona mnie zbytnio nie obchodzi. Wiecie, jakbym się ściął z drzewa po prostu. Tak, drzewem się zetniemy, albo obok drzewa. Ło! Widzicie, przeżyłem. Jeszcze przynajmniej... Zostaw mnie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, ziomek. Sio. Okej, uciekamy od nich, bo oni są niebezpieczni. Strasznie niebezpieczni, strasznie mocni i straszna jest ich ilość. Wygraliśmy z kapitanem ich, ale to nadal nie zmienia faktu, że jest ich tak dużo, że po prostu nie mamy z nimi żadnych, żadnych, żadnych szans. Musi minąć noc, bo inaczej też będzie kicz. Kiczowato. Dobra, wyszliśmy stamtąd, idą za mną, nie idą. Prócz pająków i innych tych potworów. Dobra. Coś tu muszę przepalić, tylko co? Najlepiej przepaliłbym drewno na charcoal. Bo mi się przyda, ale zombie co? Nie wejdziesz na górę, prawda? Okej, tu pająk wejdzie na pewno. Ha, pająk jest za głupi, żeby tu wejść, spoko. Pająk jest za głupi, żeby tu wejść, więc git. Przepalę jeszcze 7, bo potrzebuję jeszcze 7 przynajmniej. Nie będzie pełna liczba, ale co tam? Co tu mamy? Sadzonki. Tego się nie spodziewałem. Tego, przyznam się, nie spodziewałem. Ograł mnie, tylko gdzie to było? To było gdzieś w tamtą stronę. Idę to odzyskać, przynajmniej spróbuję. Bo gdzieś tu z tą stronę, gdzieś tu jest dżungla. Tam jest dżungla, to już tam. Okej, to było tam. Dobra, zostawcie mnie.
Wow. Przyznam szczerze, Creeper mnie zaskoczył i to porządnie. Nie wiedziałem, że one tak mogą w ogóle się spinać. Ale ten wybuch, moja mina, w ogóle ja się odwracam, takie BOOM! Wow! Jestem zszokowany, bo po prostu jestem zszokowany. Co jest? Co jest? Szalo, szalom, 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 kochani, ja się nie biję z wami. Kolejna ta. Okej, muszę uważać. Chyba nie z tej strony przyszedłem, tak? Nie z tej strony. Gdzieś mam zbudowaną tę wieżyczkę. W dzień by było łatwiej. Tam jest coś innego. To jest dżungla, ale ja chyba z tamtej strony gdzieś poszedłem, wiecie? Tam jest dżungla, ale to nie chyba ta dżungla. Czy ta? Ta, tylko z tamtej strony. Dobra, czyli dobrze myślałem. Czyli tam mamy kolejną zabawę. No spoko, zwiedzimy te ruiny. Może w przyszłym odcinku, jak zobaczymy, a może nawet w tym. Na ten moment bardzo, bardzo ciężko mi tutaj się gra. I ciężko mi cokolwiek to zrobić. Muszę to przejść szybko, bo mam tam wszystko. Mięso, miecze, żelazo, wszystko co miałem przy sobie. Wszystko zostało tam, bo Creeper postanowił się wspiąć jednak. Ale szok, jak się patrzyłem, żeby ktoś się wspiął, to nikt się nie wspinał. Tylko jak teraz w tym w sumie? Ojejku, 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 pająki, pająki. Creeper, zostaw mnie. Nie, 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 zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dobra. Uciekamy od nich. Sio, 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 Creeper, wybuchaj. Okej. Ej, to nie jest przyjemne. Dobra, to mi się udało. Szybko zakładamy. Mieczyk na pierwszą stronkę. I szybko jedzenie, szybko jedzenie, szybko jedzenie. Muszę zyskać resztę rzeczy. Podbusuję się tam chyba deskami, wiecie? Dobra. I tutaj muszę jeszcze to przesunąć. Dobra, wszystko co miałem mam. One się już nie wespną w tym momencie. Na szczęście. Potato z przepalanko. Kości mi się mogą przydać. A i tam jest jaskinia. Uhuhu, ale my zwiedzać będziemy tamto, wiecie? <clears throat> Chciałbym raczej zwiedzić tamto. Rybki też mam do przepalenia. Zająłbym się nimi, wtedy przepalał resztę. Okej. Miałeś nie walnąć mnie, ale dobra, niech będzie. <clears throat> Dobra, niech będzie ci, niech będzie, nic się nie stało. Musimy to wszystko uporządkować sobie WQ teraz, bo mocno mi przywalił. Ale szok, jak one to potrafią. To ja nie kumam. Dobra, potatosy są przydatne, ale bardzo szybko schodzą. Pochodnie są zawsze przydatne. Banery mamy 3 aż, no to szok, zawaliście. Ziemniaczki się skończyły, zostały dwie ryby, więc wrócimy w sumie, jak się ryby skończą też, a ja zabiję sobie tego willa umarlaka. Dobra, kochani, już jestem, w tym momencie ruszamy tam, wiecie gdzie, do pewnej Dobra, ruszamy w tym momencie do tej super, super, super dżunglowej posiadłości, czy tam świątyni. I zobaczymy, co się w niej kryje. Przyznam szczerze, grając w Minecrafta, nie zdarzało mi się trafić na świątynię taką i chciałem bardzo ją zwiedzić. Stąd wielki pomysł, że tam pójdę w tym odcinku. Wielka śmierć przez creepera i zwiedzanie świątyni. To jest chyba najlepsza rzecz, jaką mogła mnie spotkać w życiu. Wow. Początek a taki super już. Niedługo gdzieś się osiedlimy, najlepiej w wiosce, przynajmniej poszukam takiej wioski. Jak nie, to będziemy jeszcze podróżowali. No dobra, tutaj mamy przejście. Farmę melonów mógłbym sobie zrobić, one są zawsze przydatne. To są arbuzy, Boże. Nie, to są melony, dobrze powiedziałem. Dobrze powiedziałem, jednak dobrze powiedziałem. Arbuzy, melony, jak to tam zwał, to zwał. Okej, tutaj mamy to. Pada deszcz, jest kakao. Zajrzyjmy do środka, nic nie widzę. Przebijmy się. Okej. Na samej górze jest coś? Nie ma, chyba. Nie ma. W samym dole. Trzy dźwignie. Może tak. Rozwaliłem to. Redstone. To bardzo prosty redstone był. Wow. Nawet przy skrzynce to zrobili. Spoko. Kości. Masa kości. To jest przydatne. I złoto. <clears throat> Jak wiecie, kości są przydatne, wszystko jest super. Skrzynia mi jest niepotrzebna, hopery sobie wezmę. Strzały wezmę, bo mam kuszę, to sobie ją załaduję od razu. Zawaliście mieć super dwie naładowane kusze. Więc naładujmy obie. Redstone zawsze przydatny, więc wykopmy go. Hopery oczywiście z redstone'em bierzemy, bo to jest, mówię, przydatna rzecz. Do czegoś zawsze się to przyda. Plus masa strzał, więc git git majo majo. Okej, tutaj coś było i w sumie nie. Tylko ten redstone. O, coś mamy tutaj więcej takich rzeczy głupich, tak to. Coś tu się otworzyło. Coś się otworzyło, tylko nie wiem co i gdzie. Rozkopałbym to w sumie.
Okej, coś tu się otwiera, tylko nie wiadomo co. Okej. Jakieś... A, dobra, ukryta skrzynka. Żelazo, masa kości. Znowu. Super, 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 super. To by mi się przydało w sumie. Redstone i pistone. To jest bardzo ważne dla mnie. Pistoniki są subcio i one się przydają zawsze. Tylko coś musiałbym wyrzucić. Jagodki nie. Za pistony 3 aż, jeszcze redstone'ik, to ja przyjmę wszystko. Super, no to to już okradzione. No i świątynia całkiem przyjemna, powiem wam szczerze. <clears throat> Więc za chwilę się widzimy. Dobra, jesteśmy, kochani, musiałem chwilę przerwy. Przygotowanie do miniaturek, wiecie. Trzeba z czegoś wziąć zdjęcie. No i tutaj mamy dużo owieczek, wiecie co? Ja chyba sobie zabiję 3 dla wełny. Dla czystej białej wełny. W sumie nie mają wszystkie wełny białej, ale zawsze jakoś mają. Chodź tutaj. Dzięki. No i to wełnę wezmę i na chwilę to zrobię szybko łóżko, żeby nie mieć z tym problemu zbytniego. 3 wełny i... Aha, 3 deski potrzebuję jeszcze. To zróbmy tak, żeby była kołdra, pościel, czyli ten poduszka, pościel i drewno. Jak to się robiło? Tak to się robiło? Czy jak to zrobić, jak zrobić łóżko? Muszę zobaczyć recipe. Aha, okej. Czy to chyba musi być jednokolorowa i deski, tak? Aha, to... Aha, albo białe, albo czarne. Czarny barwnik, to ja wiem, gdzie wezmę, skąd wezmę. Muszę zabić tam kilka łośmiornic i będę miał. <coughs> Kilka łośmiornic i będę miał. Dobra, zabijemy te kilka ośmiornic i za chwilę się widzimy. Dobra, jesteśmy już po dłuższej chwili. Zdobyłem to, co potrzebowałem. Zrobię szybko teraz crafting. To na chwilę wyrzucę. Crafting i tak nie będę musiał brać go, to... <clears throat> Pomalujemy sobie wełnę. Jak to się malowało? A, trzeba zrobić czarny. Dobra, black. Jeden wyrzucam, bo mi niepotrzebny. Czarna, 3 czarne i deski, których mi zabrakło.
Dobra, teraz będzie git. Powinno być i łóżko powinno się zrobić. Jest czarne łóżko, jest. No i git. No i wszystko, co chciałem, mam. Teraz tylko crafting bym jeszcze wziął sobie ten, bo mogę. To na przykład mogę wyrzucić i crafting wziąć ze sobą. I wyruszamy w przygodę w sumie. Tam już byliśmy, tam jest dżungla. Tam byliśmy, ale stamtąd przyszliśmy, więc sobie pójdę tam i zobaczymy, co da się zrobić. Wiecie co? Widzimy się, jak będzie coś ciekawszego. Jestem chwilę później z racji, że zmienił mi się biom, to mogę wam to w sumie pokazać. Jesteśmy przy teraz fajnych, grubiutkich drzewkach z ciemnego dębu chyba. I fajnie to wszystko wygląda. A teraz lecimy tam, gdzie jest coś z bambusami, czyli bambusowa kraina. W zasadzie bardzo fajne mi się biomy powygenerowywały i naprawdę fajne struktury. Wiecie, zobaczyć rzadką świątynię dżunglową obok w sumie kolejną wieżę nomadów, no to dwie bardzo rzadkie rzeczy. A przy nas jeszcze las bambusowy. Mamo, jak ja jestem w raju. Wow, widzicie wy to? Widzicie, jakie to jest piękne? Dosłownie cały las z bambusa jest zrobiony, calutki las. Szok. I to taki gigantyczny bambus, nie taki malutki. 11 go mam, ja myślałem, że będzie rzadki, a patrzcie, że znalazłem bambusową krainę. O kurdełkę, kądziu, kądziu. Tylko wody nie lubię, zbyt dużo jest tu wody, wiecie? Przebitki takiej wody są fajne, ale nie wszędzie. No to jest za dużo, jest zdecydowanie. Halo. Nie zamykać mnie. Dobra, tutaj. Takie wyspy są bambusowe w sumie. Bardziej niż jakieś odległe lądy. Ale przyjemnie to wygląda, Boże. Jak się grało w Minecrafta, którym nie było nic takiego, to fajnie takie coś zobaczyć. Ale przy okazji chcę wam powiedzieć, że będzie fajny konkurs. Będziecie mogli wymyślić mi nazwę dla pierwszego zwierzątka, więc konkurs już jest w komentarzach. Możecie pisać swoje nazwy, takie pomysły, bądź własną właśnie nazwę z Movie Star Planet czy z innej gierki, jaką mógłbym dać dla, powiedzmy, zwierzątka, albo umieścić w swoim domku. Najlepszy komentarz wygra oczywiście, więc łapkujcie te komentarze, żeby ten komentarz miał najwięcej po prostu lajków, to wtedy wygra. Meloniki, arbuziki, o mój Boziu, Boziu, Boziu. Kakałowce, kakałowce. Noc się zbliża, a ja latam po lesie kakaowym. W sumie dżungla jest tutaj duża. To był mały zombie zdecydowanie. Ja się stąd szybko zawijam. Widać tu bambusów dużo i tu się zaczęła w ogóle dżungla. Cała dżungla jest duża, więc muszę uważać, jakoś stąd szybko wyjść, bo w nocy i w dżungli nie warto przebywać. Wiecie, mało terenu do ucieczki, więcej do śmierci. Co to dwa endermany?
Wow, dwa endermany. I kradną piasek. Okej. Więc tak rozpadają się plaże w Polsce. Widzicie, kochani, endermany nam kradną plażę. Musimy coś z tym zrobić. Mięsgo. Bo tam nic nie ma, więc lecimy dalej. Chcę wyjść po prostu z tej dżungli, to będzie chyba najlepsze, co mogę zrobić. O, już szkielety strzelają. Okej, daruj sobie szkielet. Więc co, widzimy się chwilę później, jak już postaram się stąd wyjść jakoś. Dobra, kochani, jesteśmy na łódce już daleko poza właśnie dżunglą i płyniemy sobie przez morze jakieś fajne. Nie no, widzę tutaj jakieś góry lodowe, więc chciałem tutaj przepłynąć sobie obok nich. Bo wyminąłem wreszcie to, co trzeba i lecąc tutaj widzę góry lodowe, to pomyślałem konek. No ale góry lodowe? No co ty? No jest lód jakiś tutaj, może uda mi się to minąć i wylecieć spoza tego, bo nie chciałbym zostać na lodowcu. Tylko że łódka mi się nie zniszczyła. No tam jest fajne właśnie miejsce, żeby stąd wyjść, zdecydowanie. Lód właśnie to rozdrobnił, tak przejście zrobił takie mi. Subcio. Ta, tutaj by się można gdzieś osiedlić nawet. Lodowce takie gigantyczne, jejkuś. Pod wodą tam coś się pali, potem to sprawdzę. Popływam trochę potem i zobaczę, co tam pod wodą może się kryć, bo dużo rzeczy się kryje zazwyczaj. No ale dopłynęliśmy tam, gdzie chcieliśmy i powolutku będziemy się tu gdzieś osiedlać. No ale jak na razie koledzy nas witają. Cześć koledzy. O, ty mędzioszku, gdzie jesteś? Dobra, o, o. O, o. No i dedłem. Aj, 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 aj. Dobra, kochani, już jesteśmy. Niestety, jak widzieliście, padłem, ale zdążyłem powrócić do tego samego miejsca po dłuższym, dłuższym czasie. Udało mi się to odnaleźć. Poszedłem tak samo jak wcześniej. No i jestem. I możemy kontynuować przygodę kawałek dalej. Jest dzień, więc długi czas mi to zajęło tutaj dotarcie, powaga. I znaleźliśmy coś pięknego. O tak. Kochani, już wiem, gdzie się osiedlam. Tam. Góry wieczne. Przynajmniej ja na to tak mówię. Górami wiecznymi są to dla mnie. Wielka ilość brzozy. Wielka. Ładny kolor domu będzie. Oj tak. Oj, będzie dużo fajnych rzeczy tu robionych. Wieża sięgająca ponad chmury. Tam będzie wieża moja sięgająca ponad chmury. Ja już to widzę, ja chcę to. Ja zaklepuję ten teren, mamo.
Dobra, kochani, w tym momencie sobie skończymy odcinek. Dzięki za obejrzenie go i zapraszam do kolejnego już niebawem. W dzisiejszym odcinku zwiedziliśmy pustynię, W dzisiejszym odcinku zwiedziliśmy lodową... W dzisiejszym odcinku zwiedziliście lodowce, wielkie góry, bambusowy las, a przy okazji dżunglę. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że zobaczymy się już, jak będzie coś fajnego dobudowane. Siemandero!